Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż półtora procent swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów.
Jakub Bielecki po wygranej Ruchu z Odrą Opole. No Kuba, przede wszystkim jak się grało na Cichej po dłuższym czasie jednostka meczowa tu zaliczona?
No, od dłuższego czasu też nie zagrałem dziewięćdziesięciu minut, tak jak w dniu dzisiejszym, i nie ukrywam, że trochę sentymentalnie było, tym bardziej, że udało się obronić tego karnego, jak za starych czasów na Cichej.
Ja tak bym wszedł słowo, że udało się to niekoniecznie, bo ja myślę, że zapracowałeś sobie też na to, nie wiem, czy tam coś Szymonowi Kobusińskiemu, z którym się dobrze znasz, znasz z tej wiosny dwa dwadzieścia trzy przy, przy Cichej, czy tam była jakaś okazja do wymiany zdań?
E, rozmawialiśmy tylko przed meczem, no i po meczu przed samym karnym już się skoncentrowałem na, na swojej robocie i gdzieś miałem z tyłu głowy to, żeby ten środek bramki zabezpieczyć, bo trochę znam Kobiego i, i trochę karnych pouderzał na treningach i no udało się.
Dalej to masz.
Niektórych rzeczy się nie zapomina, jak z jazdą na rowerze.
I oby tak też było w lidze. No też taki mecz, w którym no było co do roboty, bo Odra miała co tu dużo kryć więcej sytuacji niż my.
Yy, tak, zdecydowanie więcej niż my. Może gdzieś była troszkę bardziej konkretniejsza w tej ostatniej fazie. Też czasami my sobie sami prowokowaliśmy te sytuacje, łącznie gdzieś tam ze mną, ale udało się wyjść z tego z obronną ręką i, i wygrać zero z tyłu, to chyba najbardziej cieszy z tego wszystkiego.
Kuba, miałeś okazję już założyć kapitańską opaskę w czasie meczu, bo Łukasz Moneta schodząc tobie ją przekazał i tak się w transmisji zastanawiałem, no nie, nie byłem w stanie powiedzieć, czy już kiedyś taka sytuacja miała miejsce.
Kiedyś tak, w jakiejś grze kontrolnej, bodajże w Kamieniu miałem przez chwilę tą przyjemność, ale na Cichej tutaj na tym boisku chyba pierwszy raz.
No to mimo, że sparring, mimo, że wiadomo, mało ludzi i tak dalej, no chyba zawsze mieć opaskę kapitańską Ruchu to jest coś.
Zdecydowanie gdzieś kolejne fajne wspomnienie z dzisiejszego dnia.
No i oby kiedyś też miało to okazję miejsce w lidze. Nie wiem, czy z trenerem Skurbaczem sobie parę zdań wymieniłeś, bo no też trener, u którego, no co tu dużo kryć, no piękną kartę zapisałeś.
Tak, gdzieś porozmawialiśmy trochę czasu po, po sparingu, gdzieś przed sparingiem nie było za dużo tego czasu, żeby się złapać, ale, ale po się złapaliśmy, pogadaliśmy. No i ja życzę trenerowi wszystkiego dobrego, bo dużo też trenerowi zawdzięczam i gdzieś nasza współpraca była bardzo owocna przez te, przez te lata tutaj przy Cichej i, i mam nadzieję, że to, co tam ma do zrealizowania w Opolu, uda mu się zrealizować.
Też życzymy trenerowi Skoraczowi wszystkiego najlepszego i tak bardzo dużo cię było gdzieś, Kuba, w mediach po tym powrocie do Ruchu. Teraz jak to się trochę ustabilizowało, no to znowu będzie cię dużo pewnie po tym karnym, że no, czujesz, że trochę tak na jakiś, powiedzmy w cudzysłowie, świecznik wróciłeś.
<laughs> Ale to już jest tylko i wyłącznie wasza wina, bo to wy to <laughs> robicie, że, że wyskakuję z lodówki, jak to niektórzy już mi mówili najbliżsi, że, że wszędzie, gdzie tylko wejdą, to jest moja twarz i, I gdzieś mam tak samo i już w pewnym momencie nawet to nie było na tyle śmieszne, co może nawet trochę irytujące, gdziekolwiek się nie wejdzie na jakąkolwiek aplikację, gdzieś swoja twarz wyskakuje. Ale trzeba się do tego przyzwyczaić i umieć z tym żyć. I lepiej, żeby wyskakiwała, niż żeby jej nie było, jak przez ostatnie pół roku w moim przypadku.
To prawda, ty czujesz się mocniejszy niż w momencie, gdy wróciłeś? Że ten, te parę tygodni zgrupowania w Turcji, że czujesz, że cały czas progresujesz?
Ja w momencie mojej pierwszej wypowiedzi po podpisie powiedziałem, że czuję się lepszym bramkarzem i lepszym człowiekiem niż byłem w momencie odchodzenia. I, i czułem to, że mimo, że przez pół roku nie miałem klubu, nie grałem powiedzmy w tą piłkę, to dalej się rozwijałem i myślę, że w obecnej sytuacji na każdym treningu, czy teraz też w sparingach, yy, pokazuję to też, na co mnie stać i, i jak się rozwinąłem przez ten czas.
Bo to też nie jest tak, że się godzisz z tym, że Martin Turk jest numerem jeden, a ty się grzecznie ustawisz w kolejce.
Zdecydowanie zapowiedziałem, że stać mnie na to, żeby tą rękawicę podjąć i nie przychodzę tu być trzecim czy drugim bramkarzem. Gdzieś presja z mojej strony czy ze strony Kuby Szymańskiego na Martina będzie cały czas i to będzie z korzyścią dla wszystkich.
Dzięki, Kuba, już kończymy, to może jedna, dwie lodówki mniej z tobą będą, jak już teraz postawimy kropkę. Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki.